Dzień dobry, witam Was serdecznie na kolejnym live. Dzisiaj będziemy mówić o perfekcjonizmie i na samym początku chciałabym tylko poinformować, że trwa teraz urodzinowa promocja na mojej stronie. Można zakupić wszystkie produkty w promocyjnej cenie 50% taniej na stronie miriammazurek.pl. Możecie sobie wejść i przejrzeć produkty cyfrowe, które mogą Was zainteresować, dotyczące i totalnej biologii, i od strony coachingowej, więc zachęcam Was do zaglądania na tą stronę. Dzisiaj zaczniemy mówić o perfekcjonizmie. Czym perfekcjonizm jest i skąd się wziął? Więc jeśli chodzi o perfekcjonizm, jest to strategia obronna, jest to mechanizm obronny u osób z niskim poczuciem własnej wartości. Perfekcyjny oznacza, że nie mogę popełnić błędu, nie mogę się pomylić, nie mogę chybić. I dla naszego mózgu, jeżeli przełożymy to na biologię, to tak jakby naprzeciwko nas był drapieżnik, inny osobnik, to my nie możemy chybić, ponieważ jeżeli chybimy, to w tym momencie będziemy zaatakowani przez tego drapieżnika. Więc dla mózgu jest kwestia życia albo śmierci. I w perfekcjonizmie chodzi o to, że musi być coś zrobione idealnie. I za chwilę będę głębiej to wyjaśniała, o co dokładnie chodzi. Chodzi także też o zadowolenie innych. Ze względu na to, że jest lęk, czy będę zaakceptowany, zaakceptowana, czy nie zostanę odrzucona, odrzucony. I tutaj możemy nawiązać znowu do przeszłości, do okresu dzieciństwa, kiedy pojawił się ten program perfekcjonizmu. Ponieważ perfekcjonizm jest to ciągłe dążenie do aprobaty rodzica, do otrzymania miłości od rodzica, do zaspokojenia jego wymagań, aby ten rodzic docenił, uznał, zaakceptował, żeby pochwalił. Więc to jest strategia obronna, która później, jeżeli przełożymy właśnie to dzieciństwo na życie dorosłe, to później się okazuje, że w życiu dorosłym cały czas mózg nas kieruje dokładnie, podświadomie my dokonujemy pewnych wyborów i nasze zachowania podświadome są ze względu na to, co się wydarzyło kiedyś, jakie my mamy potrzeby. Więc jeżeli jest potrzeba aprobaty z zewnątrz, docenienia, bo to nie było zaspokojone w dzieciństwie, to w życiu dorosłym będziemy dokładnie tak samo się kierować. I w perfekcjonizmie nie ma czegoś takiego jak dość.
Witam, witam, widzę, że dołączacie. W perfekcjonizmie nie ma czegoś takiego jak dość. Zawsze można lepiej, wyżej, dalej. Zawsze może być lepiej, więc nawet jeżeli sobie powiesz, że muszę osiągnąć konkretny cel i wyznaczasz sobie w jaki sposób i wyobrażasz sobie, że musisz najlepiej, jak tylko potrafisz to zrobić, dokonać tego, to później, nawet jeśli osiągnie się sukces, jeśli taka osoba osiągnie sukces, która jest perfekcjonistą, to ta radość z tego sukcesu będzie bardzo krótkotrwała. I bardzo szybko taka osoba też odnajduje kolejne jakieś zajęcie, gdzie może wykazać się, gdzie może znowu coś zrobić na 100%. Natomiast jeżeli pojawi się porażka, to taka osoba bardzo szybko się zniechęca i nie próbuje już drugi, trzeci raz. Po prostu się wycofuje. Więc teraz popatrzmy na to, skąd się dokładnie wziął ten perfekcjonizm. Jeżeli cofniemy się w stronę dzieciństwa, to okaże się, że na przykład takie pojawiały się schematy myślowe, jak na przykład do niczego się nie nadaje, jestem zły, nieodpowiedni, niedobry, jestem brzydki, brzydka, jestem nieudacznikiem, nic mi nie wychodzi, bo na przykład powiedzmy rodzic, to jest taki standardowy przykład. Rodzic na przykład nie docenił dziecka, nie pogratulował mu na przykład oceny, bo dziecko przyniosło 4+ plus, a nie 5. Albo dziecko starało się na tyle, na ile potrafiło coś dokonać, a rodzic podszedł i powiedział, bardzo dobrze ci poszło, ale następnym razem jeszcze popraw to albo tamto. Więc tam wiecznie był niedosyt od strony rodzica, a dziecko bardzo walczy o aprobatę rodzica. Dziecku bardzo zależy na tym, aby otrzymać tą miłość, tą akceptację ze strony rodzica. I ten perfekcjonizm to jest udowadnianie swojej wartości. Ja chcę udowodnić, że ja zasługuję na akceptację, chcę być widziany, widziana. I też perfekcjonizm powoduje, że kontroluje się wszystko dookoła siebie, kontroluje się swój świat zewnętrzny, wychodzi się tak naprawdę z tej swojej głębokiej wewnętrznej przestrzeni na zewnątrz i chce się mieć pod kontrolą wszystko. To też jest związane z lękiem.
O przetrwanie, bo tutaj w perfekcjonizmie chodzi właśnie o to żyć albo umrzeć. Więc aby nie spotkała mnie żadna niespodzianka, ja muszę mieć pod kontrolą wszystko, więc to jest wychodzenie tak naprawdę ze swojego ogródka i wchodzenie w ogródek innej osoby, kontrolowanie, obserwowanie, porównywanie. I tutaj chodzi przede wszystkim o to, że ja porównuję się z drugą osobą, bo chcę zauważyć, że może coś ona robi gorzej ode mnie, czyli wtedy ego rośnie, ja się mogę poczuć lepiej, wtedy sobie udowadniam, że wcale nie jest tak źle ze mną, że też jestem wartościową osobą. Natomiast to jest też chwilowe, bo u osoby, która jest perfekcjonistą, to jest tylko chwilowe zaspokojenie tej potrzeby. I krytyka drugiej osoby tylko pozwala na to, że to ego będzie rosło. To jest zadowalanie swojego ego. I ja bardzo zachęcam też do obejrzenia 4 pierwszych live'ów w zakładce live tutaj na YouTube. Pierwsze 4 live'y dotyczące krytyki. Krytykowania innych, krytykowania siebie i byciem krytykowanym i ogólnie o czym jest krytyka. Bardzo Was zachęcam, bo ten temat bardzo się też wiąże z tym, o czym dzisiaj rozmawiam. I osoba też właśnie, która jest perfekcjonistą, może także porównywać się z inną osobą pod kątem, że ktoś jest lepszy od niej, że nie dam rady, bo chcę zrobić coś najlepiej, więc szybko będzie taka osoba się załamywała, bądź też po prostu rezygnowała z jakiegoś celu, który sobie obrała, ponieważ stwierdzi, że przecież inni są lepsi od niej, więc będzie ta rezygnacja i tak samo będzie przy jakiejś porażce, że ta osoba, tak jak już wcześniej wspomniałam, po prostu będzie szybko rezygnować, nie będzie, będzie miała jakiś cel, ale nie będzie w sobie miała na tyle siły, odwagi, aby iść dalej, nawet jeżeli potknie się raz, drugi, trzeci. Dlatego warto zwrócić na to uwagę, jakie jest połączenie ze sobą, ponieważ jeżeli my jesteśmy na zewnątrz i szukamy aprobaty na zewnątrz, to my odrywamy się od siebie. To jest oderwanie od siebie i poszukiwanie na zewnątrz, czyli ja siebie nie doceniam, nawet za te drobne sukcesy. Odwracam się od siebie. Zamiast być w sobie, to ja się odwracam od siebie i oczekuję, że z zewnątrz ktoś da mi tą aprobatę, że ktoś z zewnątrz mnie doceni. Ale niestety to tak nie działa.
Chodzi o to, że to my mamy siebie docenić, my mamy zauważyć swoje nawet najmniejsze sukcesy, a z porażek się uczyć, ponieważ to właśnie porażka daje nam lekcję. My się nie nauczymy z tego, co już wiemy, bo tam nie ma dla nas lekcji. Lekcja jest tylko tam, gdzie jest coś nowego, to tam, gdzie się potknęliśmy, bo my już wiemy na podstawie tego, jeżeli przeanalizujemy, to my już wiemy, że następnym razem można zrobić inaczej, w inny sposób, lepiej pokierować jakimś ruchem, więc lekcje są tylko i wyłącznie z porażek. Sukces takiej osobie, która jest perfekcjonistą, daje tylko chwilową radość, chwilową satysfakcję i później znowu pojawia się ten program, że jestem niewystarczająco dobry, że muszę udowodnić światu swoją wartość poprzez swoje działanie. Nie przez to, kim tak naprawdę jestem tu wewnątrz, tylko poprzez działanie. Jest to takie proszenie o uznanie. I tak jak wspomniałam, jeśli ty siebie nie doceniasz, pojawia się pustka. Pojawia się wewnętrzna pustka, czyli brak tego docenienia, poczucie braku docenienia, bo wszystko rozgrywa się w nas w środku. I później szuka się na zewnątrz. Ale żeby nie czekać na tą aprobatę z zewnątrz, skoncentrować się w sobie i zaspokoić te swoje potrzeby. I teraz tak, zastanów się, po co, jeżeli akurat jesteś perfekcjonistą, to zastanów się, po co miałbyś wszystko robić idealnie. Czy naprawdę, jeżeli coś ci nie wyjdzie, coś się nie uda, czy naprawdę świat się zawali? Czy spowoduje to, że pojawi się jakaś tragedia w twoim życiu, jeżeli nie zrobisz czegoś idealnie? My doceniajmy każdy swój krok, nawet ten najmniejszy. Doceniajmy siebie nawet za to w ogóle, że ruszyliśmy, że podjęliśmy decyzję o działaniu, pójściu do przodu. I zastanów się, kto zapisuje te wyniki. Czy jest ktoś, kto zapisuje te wyniki, jak tobie poszło? Jesteś już dorosłą osobą. To życie dorosłe to nie jest szkoła, żeby oceniać. W ogóle system nauczania to też nie jest super wyjściem, ponieważ to jest klasyfikacja pod kątem oceniania, więc to też nie wpływa pozytywnie na dzieci. Ale w ogóle słowo określenia typu zrobię coś najlepiej, jak potrafię, to zwróćmy uwagę, że samo najlepiej To dobrze, dobrze będzie znaczyło w kontekście, jeżeli my się staramy coś zrobić i na tym poprzestaniemy, na zasadzie, żeby, bo jak my to zrobimy, to nauczymy się czegoś, to nadal po tych lekcjach będziemy uważać, że jeszcze lepiej można by było zrobić. Dlatego zamiast używać słowa najlepiej jak potrafię, to po prostu mówmy do siebie, że po prostu to zrobię. I warto zwrócić też uwagę, w jaki sposób się mówi do swoich dzieci. Czy też wyznacza im się cel konkretny i się mówi zrób najlepiej jak potrafisz, bo to najlepiej to ono nie ma końca. Tam nie ma czegoś takiego jak dość. To jest określenie w takiej przestrzeni niekończącej się. Tam zawsze można zrobić lepiej. Ocenianie, żeby nie zwracać do dziecka się też z tym, że najpierw się je chwali, a później się mówi, że jeszcze możesz popracować nad tym i nad tamtym, bo jednak nie jest do końca dobre. Bo to już zabija ta druga część zdania. Jeżeli się powie, że zrobiłeś coś super, ale i te ale powoduje, że zabija, ta druga część zdania zabija tą pochwałę, że dziecko nie zwróci uwagi swojej już na tą pochwałę, tylko będzie koncentrować się właśnie na tym negatywnym, co usłyszało. Dzisiaj mówimy o perfekcjonizmie. Teraz jest temat perfekcjonizmu dzisiaj na live. Więc po prostu zwracać się nawet do samego siebie, wyznaczać sobie cel i mówić, że po prostu to zrobię. Nie określać, że muszę dojść do tej najwyższej poprzeczki. Na ile jestem w stanie w tym momencie zrobić, to tak działam i idę w tym kierunku. Bo ogólnie my się staramy zawsze najlepiej, jak potrafimy na dany moment. Więc po co później krytykować siebie po tym, co się zrobiło, że i tak mogłam i lepiej zrobić. Dobrze, następnym razem zrobisz lepiej, bo już masz większe doświadczenie po tej lekcji, którą osiągnął teraz, która była. Bez perfekcjonizmu nie ma mistrzów. To nie chodzi o to, bo perfekcjonizm, on zabija w ogóle chęci do działania. Więc jeżeli ktoś jest mistrzem, wybitną osobą, to ta osoba zwykle ma poczucie swojej wartości, a perfekcjonizm to tam nigdy nie ma, znaczy też oczywiście będzie to pójście po szczebelkach, natomiast ta osoba nie będzie miała radości z tego. My mówimy o tym, żeby mieć radość z tego, co my robimy, żeby doceniać to, co robimy. Oczywiście my mamy wyznaczać cele i cały czas podnosić sobie tą poprzeczkę, my wzrastamy cały czas. To nie chodzi o to, że my mamy robić coś tylko na danym poziomie i już osiąść, bo wtedy nie wzrastamy. Ale chodzi o to, żebyśmy doceniali to, co zrobimy, żebyśmy się nie krytykowali, nie sabotowali siebie, że coś nam nie poszło. I właśnie doceniajmy siebie. Jak osiągamy sukces, to cieszmy się z tego. Uczcijmy to ze sobą sami po prostu i doceńmy siebie za to. A w perfekcjonizmie natomiast jest tak, że jest to chwilowa radość, a później znowu pojawia się niskie poczucie własnej wartości i cały czas jest dążenie do tego, aby z zewnątrz ktoś dał mi aprobatę swoją, ktoś mnie docenił, ktoś mnie pochwalił. Tak jak mówiłam na początku tego live, ja zachęcam, żeby obejrzeć później po zakończeniu tego live'u jeszcze raz i tam wszystko omówiłam właśnie, skąd się bierze perfekcjonizm i jaki ma wpływ te wszystkie przekonania z dzieciństwa, bo mówiłam o tym na początku. I jeszcze jedna rzecz jest taka, że zachęcam Cię, aby zastanowić się, bo tak jak wspomniałam, to jest program z dzieciństwa i to jest ta niezaspokojona potrzeba aprobaty rodzica, czyli ciągłe dążenie do tego, aby rodzic zaakceptował, aby rodzic pochwalił i może osiągało się jakieś super wyniki w szkole, może zdobywało się jakieś mistrzostwa i rodzic nie doceniał tego, nie doceniał, nie pochwalił, nie powiedział, że super ci poszło, że gratuluję. I ten niedosyt wewnętrzny jest, więc wtedy jako dorosła osoba, jeżeli się z tym nie uporałaś, nie uporałeś, to przerzucasz to na zewnątrz, czyli oczekujesz z zewnątrz tej aprobaty. Więc zadaj sobie pytanie w ciszy, w spokoju, albo nawet teraz zamknąć sobie proszę oczy i zadać sobie pytanie, jaką pochwałę chciałbym otrzymać od swojego rodzica w tym momencie. Co to by było? Czego ja tak naprawdę oczekuję, czy oczekiwałem, oczekiwałam i w jaki sposób rodzic mógłby mnie pochwalić? Jakich słów mógłby użyć, żeby przekazać te słowa pochwały w stosunku do mnie? Bo to są właśnie te niezaspokojone potrzeby z dzieciństwa i później chce się udowadniać swoją wartość poprzez właśnie to, że ja chcę być najlepszy, najlepsza.
Tak? Czy należy cieszyć się z małych kroczków? Oczywiście. Z każdego kroku, nawet jeżeli poniesiemy porażkę, to podziękować sobie za to, że w ogóle się zrobiło krok ku temu, że się zaryzykowało, że miało się odwagę, żeby w ogóle zrobić ten krok. Mamy doceniać siebie i z ogromnym szacunkiem do siebie podchodzić. I gratulować sobie, cieszyć się i doceniać z każdego malutkiego kroczku, bo jeżeli my siebie nie doceniamy, my siebie nie zauważamy, nie zauważamy swoich osiągnięć, to my się odwracamy od siebie. I pojawia się pustka, pojawia się ten niedosyt, że no, czuję się niedoceniona, bo ja sama siebie nie doceniłam, więc czuję się niedoceniona. Tylko że my wtedy nie patrzymy do siebie, że jak ja to mogę zrobić dla siebie, tylko patrzymy na zewnątrz, że teraz ja oczekuję, aby ktoś z zewnątrz mnie docenił. Tylko że zwykle to się nie dzieje. I to się dzieje na zasadzie, że świat zewnętrzny nam będzie to pokazywał, że to my mamy sami wejść do siebie, my mamy się połączyć ze sobą, zadbać o siebie, a przede wszystkim sami siebie docenić. Każdego dnia cokolwiek robimy, jakiekolwiek osiągamy cele, nawet te malutkie, nawet to, że ktoś powiedzmy jest w depresji i nabrał odwagi, żeby wstać z łóżka, to jest już wielki krok dla takiej osoby, więc już taka osoba może uznać to za sukces dzisiejszego poranka. Więc dbajmy o to, żeby widzieć te nasze małe kroczki, żeby siebie doceniać i tak jak mówię, przeanalizować, jeżeli należysz do osób, które są perfekcjonistami, zastanowić się, co chciałabym usłyszeć od swoich rodziców. Jakie słowa takiej aprobaty, może jakieś gratulacje, takiego docenienia za to, co się robi. Dobrze. Moi drodzy, to dzisiaj na tyle. Jeszcze raz powtarzam, że na mojej stronie jest teraz w promocyjnej cenie są wszystkie masterclassy, więc zachęcam Was serdecznie do przejrzenia. Jest to strona miriammazurek.pl i na dzisiaj to będzie tyle. I zapraszam Was na kolejny live, który już za niedługo się odbędzie. Więc dziękuję Wam bardzo i przypominam, żebyście obejrzeli live'y od 1 do 4 na temat krytyki, samokrytyki, krytykowania innych, ponieważ będzie to bardzo wspierające i pomocne w tym temacie. Dziękuję bardzo, bardzo fajny materiał, dziękuję, pozdrawiam. Dziękuję, pozdrawiam i bardzo dziękuję za obecność tutaj osób, które były zainteresowane tematem dzisiejszym. Dziękuję i życzę miłego popołudnia. Do zobaczenia.